Witam wszystkich na kanale ym Music, z tej strony Meelie. Dziś nauczę Cię tworzyć piosenkę od podstaw. To jest odcinek dla osób, które chcą zacząć, ale nie do końca wiedzą jak. Jeśli już jesteś zaawansowanym graczem, co wydał kilka albumów, to raczej nic nowego dla siebie tutaj nie znajdziesz. Zobaczymy się z tobą na następnych odcinkach, a całą resztę osób, co się zastanawia, skąd na przykład wziąć beat, którego będziemy mogli użyć, żeby wyrzucić naszą piosenkę na Spotify i inne streamingi, jaki sprzęt jest w ogóle potrzebny, żeby nagrać piosenkę, w jakiej działać aplikacji, w jakim DAW-ie, no i oczywiście jak zrobić tak, żeby piosenka choć troszkę brzmiała, czyli mix mastering. Pamiętam, jak sam parę lat temu szukałem czegoś takiego na YouTubie, ale nic wartościowego nie było. Wszystkie poradniki, jakie widziałem, to ludzie po prostu kopiowali presety brudnej małpy z profesora rapu i popełniali spore błędy. Nie wiem, jak sytuacja wygląda dzisiaj, ale z racji tego, że prowadzę kanał o muzyce, postanowiłem nagrać taki odcinek. Pierwsza rzecz, która wam się przyda, to są słuchawki. I raczej nie takie, bo to są słuchawki typu otwartego, które służą głównie do mix masteringu. One są tutaj dziurawe, więc nie nadają się do nagrywania, dźwięk, który leci w nich, trafia do mikrofonu, więc musimy wziąć słuchawki zamknięte. To jest Audio-Technica M50X. Wy jeśli zaczynacie i nie macie dużego budżetu, to możecie zobaczyć słuchawki AKG, albo możecie popatrzeć na Sennheisery albo Sony, tutaj wkleję zdjęcia. To są klasyki i one się zawsze nadają do nagrywania. Ważne jest, żeby jednak unikać słuchawek gamingowych do tworzenia muzyki. A to dlatego, że z reguły tam jest bardzo podbity bas, co będzie zakrzywiać wam obraz waszej piosenki, obraz miksu. Jak mamy już słuchawki, to jest następne pytanie, do czego je podłączyć? Są tutaj dwie opcje. Do karty dźwiękowej w waszym komputerze, czyli wprost do waszego komputera bezpośrednio, albo do zewnętrznego interfejsu audio. Jeśli macie zamiar działać bez interfejsu, to będziecie musieli się liczyć z następującymi rzeczami. Będziecie musieli działać tylko i wyłącznie na USB mikrofonach, przez co na przykład nie będziecie mogli nagrywać na żywo z autotunem i efektami na odsłuchu i ogólnie nie będziecie mogli siebie dobrze słyszeć, bo będzie latencja. Inaczej opóźnienie. Oraz słuchawki będziecie mogli podłączyć przez złącze jack 3,5. Jakie są plusy działania bez interfejsu? Chyba tylko cena, bo w zasadzie USB mikrofony kosztują tyle co nic. Możecie używać jakichkolwiek słuchawek, co po prostu mają jacka. No a minusy są takie, które wcześniej już wymieniłem, czyli duże opóźnienie i brak możliwości nagrywania z efektami na żywo, na odsłuchu, co moim zdaniem jest bardzo ważne, żeby kontrolować swój własny głos. Jeśli postanowicie natomiast kupić interfejs, to od razu musicie zaopatrzyć się w XLR mikrofon. To jest taki typ złącza, którego nie podłączycie do komputera. Nawet nie wiecie, ile DM-ów dostaję, że kupiłem mikrofon i nie mam gdzie go wsadzić w komputer. A to dlatego, że żeby podłączyć XLR mikrofon, potrzebujecie zewnętrzny interfejs audio. W XLR mikrofonach nie ma wbudowanych interfejsów, w przeciwieństwie do USB mikrofonów, więc ten interfejs musicie kupić osobno. Nie polecam kupować najtańszych 16-bitowych interfejsów, na przykład od Behringera. Lepiej kupić lekko droższy interfejs, co ma 24 bity, latencja będzie mniejsza, przyjemność skorzystania większa. Taki naprawdę najtańszy interfejs, który warto kupić, to jest Behringer U-Phoria UMC 202 HD. A na ten mikrofon i podobny interfejs nagrałem pierwsze swoje 7 piosenek, które usłyszycie na moim Spotify'u. Tutaj jest nazwa. Co prawda w mix wtedy za bardzo nie potrafiłem, ale i tak możecie posłuchać, co dało się wyciągnąć. Oraz będziecie potrzebować do tego interfejsu takiej oto przejściówki, która z takiego małego jacka zrobi wam Dużego. Podłączacie swój XLR mikrofon do interfejsu, podłączacie te słuchawki, włączacie zasilanie mikrofonu, czyli Phantom Power, obowiązkowo pobieracie sterowniki do tego interfejsu ze strony producenta i jesteście gotowi, by działać. Ale jeśli na razie ciebie na to nie stać, spoko, możesz spróbować z USB mikrofonem. Ale tak jak mówię, droga z interfejsem będzie bezpieczniejsza, troszkę droższa, ale da ci o wiele więcej przyjemności stworzenia muzyki. A chyba głównie o to w tym chodzi. Dobra, jeśli sprzęt już mamy, to teraz pytanie, co zrobić z bitem? Których bitów można używać w ogóle, żeby wrzucać później te piosenki na Spotify i z tego zarabiać? Na YouTubie, gdzie najlepiej szukać bitów, możemy znaleźć trzy rodzaje tych bitów. Pierwsze bity są całkowicie płatne, czyli żeby użyć ich gdziekolwiek, musicie zapłacić producentowi. Kupując ten bit na przykład na BeatStarsie, to jest taka platforma, gdzie się kupuje bity, albo pisząc bezpośrednio na DM. Drugi rodzaj to są free bity i niech was nie myli to, że są free. Tak się ustaliło, że free bity są używane do non-profit use, czyli kiedy nie zarabiasz z tej muzyki, wtedy możesz użyć tego free bitu. Oraz trzeci rodzaj, który nas dzisiaj interesuje, to są free for profit use bity, czyli bit, który możecie pobrać i użyć do czegokolwiek. Moja rada dla was: na początku nie bierzcie zbyt wymyślnych bitów. Niestety to, że wam się podoba, jak ten bit brzmi, nie znaczy, że będziecie mogli sobie z nim poradzić. Najłatwiejsze gatunki na start to jest zwykły melodic trap albo sad songi. Każdy w podziemiu polskim zaczynał od sad songów, a są tacy, co utknęli w tym gatunku i zostali na zawsze, wypuszczając co 2 dni taką samą piosenkę, tylko na lekko innym bicie. Ja natomiast dzisiaj wybrałem taki oto beat. Wchodzimy na stronę NoTube, wklejamy link do tego bitu, klikamy OK. Po tym, jak nam się pobrał, wrzucamy go do TuneBata. TuneBat nam pokazuje tonację tego bitu, D minor oraz ilość BPM 135. Następna rzecz, jaką robimy, to odpalamy naszą aplikację, w której robimy muzykę, czyli DAW. W moim przypadku jest to Ableton, ale naprawdę nie ma znaczenia, w jakim DAWie pracujecie. Nagrałem nawet o tym osobny filmik, możecie tutaj obejrzeć. Jedyne, czym Ableton różni się od waszego ulubionego Reapera, to tym, że tutaj można łatwiej robić bity. Interfejs Abletona po prostu podoba mi się bardziej i ma inny zestaw wtyczek wbudowanych jakby w aplikację od razu. Dobra, DAW jest odpalony. Przed tym, jak wrzucimy bit, już zmieniamy BPM na właściwy 135. Delikatnie może się zdarzyć tak, że musimy go przesunąć w lewo lub w prawo. Wybieracie teraz sobie ścieżkę, na której będzie wasz głos, możecie dać jej inny kolor i wrzucacie tutaj efekty. Wrzucamy tutaj autotune, ustawiamy D minor, ustawiamy speed na trójkę. Dobra, na tym etapie już słyszycie mnie z efektami tutaj na żywo, tak jak siebie słyszę teraz ja w słuchawkach, czyli z tunem. I teraz nakładamy wstępne efekty, żeby jakkolwiek brzmieć. Ścinam dół do stówki. Jeszcze z rzeczy, które wam się przydadzą, to jest pop filtr, żeby blokował takie dźwięki jak p, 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 p. Możemy podbić tutaj wysokie, mniej więcej o 4 dB, od 8 kHz w górę. Wrzucamy kompresor, który jest mega prosty, tak naprawdę ma jedno pokrętło użyteczne. Nie jest ustawiony przesadnie, czyli jakoś tak. Teraz słyszycie, że mój głos jest bardzo przekompresowany. Ustawiamy go delikatnie, ustawiamy też de-esser.
Threshold na minus 23 jest git. Następnie wtyczki, z którymi ja lubię nagrywać, reverb od Valhalli. Możecie skopiować moje ustawienia na razie na czas nagrywek, one są dosyć uniwersalne. Oraz delay, Echo Boy. Pamiętajcie, że kolejność wtyczek ma znaczenie, więc to, że najpierw ustawiliśmy autotune i dopiero na koniec ustawiliśmy reverb i Echo Boy, to ma znaczenie, bo wtyczki działają od lewej do prawej, od góry w dół w Reaperze, czyli nasz głos najpierw przechodzi przez autotune, następnie przez equalizer, później przez kompresję, później przez de-esser i później już przez wtyczki przestrzeni, czyli Echo Boy i Verb. Nie możemy wrzucić autotune po reverbie, bo wtedy będzie działać krzywo. Teraz waszym zadaniem jest włączyć metronom, w tym przypadku włączę się tutaj, te dwie kropeczki w Abletonie. W Reaperze myślę, że sobie też poradzicie. I już z włączonym metronomem wymyślacie flow, czyli zaczynacie sobie nucić jakiekolwiek dźwięki do bitu.
Ta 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 ta. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Yeah, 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 yeah.
Moja rada dla was, jak najwięcej wygłupów na bicie. Im więcej eksperymentujecie, tym lepiej to później będzie brzmiało. Mimo że może się wydawać lekko cringe'owe. Uwierzcie mi, że lepiej wydawać z siebie dziwne dźwięki, niż całą piosenkę nagrywać w ten sposób waszym normalnym głosem mówionym, żeby tylko koledzy nie pomyśleli, że jestem głupi w szkole.
Tak nie robimy.
Możecie skopiować efekty z tej ścieżki, wrzucić te efekty na inną ścieżkę i słuchać sobie to, co wcześniej nagraliście.
Yeah, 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 yeah.
Jak widzicie, tutaj w pewnych miejscach są przerwy. Można te przerwy wykorzystać, żeby zrobić tutaj podbitki.
Yeah, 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 yeah.
Możecie znowu te efekty skopiować na ścieżkę z podbitkami. Wystarczy na podbitki dać więcej werba, więcej miksów delayu, lekko inaczej ustawić equalizer, ściszyć ścieżkę. Tak jak mówiłem, w muzyce zabawa przede wszystkim. Wiadomo, że ja tutaj pokazuję amatorkę, jak najszybciej wszystko ustawić. Kiedy będziecie działać w swoim projekcie, ustawiacie wszystko dokładnie. Włączajcie sobie wtyczkę, później ją wyłączajcie, żeby usłyszeć efekt, jaki ono daje. To wszystko wam się przyda. Ja z racji tego, że w tej branży już troszkę siedzę, mogę pozwolić sobie na szybkie ustawienia wszystkiego. Ten sposób, który tutaj pokazuję, czyli najpierw mamrotanie, a później wymyślanie do tego słów, jest moim zdaniem najprostszy na start. Są inne też sposoby, ale ten mi się wydaje, że jest najbardziej odpowiedni, jeśli ktoś nie potrafi nic. Teraz możecie sobie to puszczać i wymyślać do tego słowa. Przykładowo.
Jak nagrać szybko nutę?
A potem kupić za to furę. Szybko nutę, szybko nutę, yeah. Kupić za to furę, kupić furę.
Dobra, co mamy?
Jak nagrać szybko nutę, szybko nutę, yeah. A potem kupić za to furę, kupić furę, furę, kupić furę. Które gadały źle, no które.
Jeszcze jedna ważna uwaga, starajcie się, kiedy będziecie nagrywać, żeby wasza fala dźwięku wyglądała mniej więcej tak, a nie jak u mnie tak. Ja jestem zmuszony tak teraz nagrywać, żebyście mnie dobrze słyszeli.
Pokaż, pokaż. Które gadały źle o nas, gadały źle o nas. Ja jestem wyżej, szkoda mi was.
Duplikujemy ścieżkę, żeby się na siebie nie nakładały i tak naprawdę mamy gotowy refren. Możemy to skopiować, wkleić tutaj, pyk.
Gadały źle o nas. Ja jestem wyżej, szkoda mi was. Jak nagrać szybko nutę, szybko nutę, yeah. A potem kupić za to furę, kupić furę.
Jeśli kopiujecie refren i wklejacie go drugi raz, to polecam wam lekko go zmienić, na przykład zmienić podbitki.
Kupić za to furę, albo dwie. Pokaż, pokaż. Które gadały źle o nas. Ja jestem wyżej, szkoda mi was.
Myślę, że przekaz jest jasny. W ten sposób nagrywacie całą piosenkę. Wiadomo, że regularnie zmieniając flow, nie możecie nawijać cały czas tym samym. Bawiąc się rymami i najważniejsze, bawiąc się głosem. Nie możecie nawijać sztywno. Spróbujcie poczuć ten beat, spróbujcie poczuć jego vibe. A jeśli ty na przykład nie chcesz się męczyć z mixem, wolisz zaufać osobie, która potrafi to robić, po mix, mastering, sam mix, sam mastering, korki zrobienia muzyki, zapraszam na mojego Instagrama, tutaj macie nazwę. Link jest też w opisie tego filmu, piszcie do mnie DM, wysyłajcie swoje projekty, na pewno się dogadamy. W kolejce aktualnie mam około 3 numerów, więc 1-2 dni oczekiwania. A więc dobra, kiedy ja już wam wysłałem gotową piosenkę zmiksowaną albo zmiksowaliście sobie sami, trzeba wrzucić ją wszędzie. Do tego kroku będzie potrzebna dystrybucja. Ja całe swoje życie używam DistroKida, jak możecie zobaczyć, tutaj są wszystkie moje piosenki na tym DistroKidzie. To jest stronka, która pozwala mi bardzo szybko wrzucać piosenki na Spotify, na wszystkie streamingi, na TikToka. Płacąc około $20 rocznie mogę wrzucać nielimitowaną ilość piosenek i zarabiać z nich 100% siana. Wy możecie skorzystać z innej dystrybucji, darmowej, ale wtedy nie będziecie zarabiać 100%. Tam już warunki mogą być inne, piosenki mogą wrzucać się na Spotify dłużej. Ostatnio odkryłem tutaj na moim DistroKidzie coś takiego, że mogę dać wam swój link. Będziecie mieli 7% zniżki, a ja z was zgarnę 10 dolców. Wy nic nie tracicie, wy zarabiacie, ja też zarabiam. Ten link do rejestracji na DistroKidzie zostawiam wam w opisie tego filmu. Opis filmu, to jest pod filmem, tam trzeba kliknąć rozwiń. Klikacie w ten link, rejestrujecie się, opłacacie sobie na rok z 7% zniżką i klikacie Upload Music. Tutaj możecie wybrać platformy, na które chcecie, żeby wasza piosenka trafiła. Ja zazwyczaj zostawiam tylko Spotify'a, TikToka, Deezera, Apple Music, Tidal, czyli te najpopularniejsze. Czy ta piosenka miała już wcześniej premierę?
Klikacie, że nie. Tutaj będziecie musieli zarejestrować swoje konto na Spotify for Artist, tak samo na Apple Music i na YouTube Music. Na Spotify for Artist między innymi będziecie mogli na przykład wybrać sobie profilowe, zmieniać zdjęcia w tle, opisy i tak dalej. Następnie tutaj musicie wybrać, kiedy wasza piosenka wyjdzie. Tutaj jest napisane, żeby ustawiać co najmniej tydzień przed, ale ja wielokrotnie ustawiałem datę premiery z dnia na dzień i wszystko było git, piosenka się pojawiała. Wybieracie język, wybieracie gatunek, resztę już zaznaczacie tak, jak wam się podoba. Czy macie tutaj przekleństwa na przykład w piosence, czy nie. Czy piosenka zawiera słowa, czy to jest tylko instrumental. Możecie też ustawić sekundę, od której ta piosenka będzie jakby wyświetlana, na przykład na TikToku. Tutaj się ze wszystkim zgadzacie i klikacie dalej. I tyle. Tak naprawdę wasza piosenka już jest gotowa. Przez dystrybucję będzie rozpatrywana kilka dni i później pójdzie dalej. Ale na DistroKidzie macie taką opcję jak koło playlisty. Możecie wybrać sobie tutaj swoją dowolną piosenkę, na przykład Outside, wybieram swoją i mogę 3 razy zakręcić kołem fortuny. God damn! Po 3 spinach dowiaduję się, że moja piosenka wylądowała na playliście DistroKida na pozycji numer 1313. Co prawda to nie jest zbyt wysoko, szansa, że ktoś ją posłucha, jest mała i zdarzało się tak, że wpadało nawet 1000 odtworzeń na Spotify'u. Także giga spoko funkcja na start. Możecie tutaj również zobaczyć swoje dokładne statystyki. Jeśli ten filmik był dla Ciebie użyteczny, to zostaw długi komentarz, dłuższy niż 4 słowa, żeby YouTube pchał ten filmik w algorytmy dalej. Możesz zostawić mi follow na Instagramie również. Pamiętaj, żeby pisać do mnie po mix mastering. Obserwujcie nowości, róbcie dobrą muzykę, słuchajcie dobrej muzyki. Z tej strony był Meelie, oglądaliście YM Music. Trzymajcie się, widzowie.